Szanowanko, dzisiaj drugi odcinek podcastu z cyklu Wydumane mądrości Josypa i dzisiaj zajmiemy się omówieniem dołka cenowego i momentu, w którym relatywnie warto zakupić czy samochód, czy motocykl wedle koncepcji z mojej chorej głowy. Chodzi mi mniej więcej o... Przygotowałem materiały tego typu wykresik i tego typu kreskę. Tymczasem przenosimy się do domu. Tam zaprezentuję, o co chodzi w lepszym świetle i warunkach. To jest taki mniej więcej narysowany przeze mnie wykres cenowy. Nie czepiajmy się poszczególnych wartości, chodzi generalnie o kształt tej krzywej. Oczywiście nie są to jedyne możliwe schematy, bo jestem w stanie wyobrazić sobie taką sytuację, że przykładowo jakaś, nie wiem, ekskluzywna firma typu tam Ferrari czy jakaś tam inna wypuszcza jakąś totalnie limitowaną edycję modeli, na przykład tylko 100 sztuk i wówczas po pierwsze na przykład nie każdy w ogóle będzie mógł to kupić, tylko totalnie wybrani klienci na przykład i wówczas wykres będzie wyglądał tak, że wręcz od nominalnej ceny to on będzie szedł w górę, że nawet możecie sobie kupić i niczym za PRL-u używkę sprzedać drożej. Są auta czy motocykle bardziej tracące na wartości i mniej, no ale generalnie w większości przypadków będzie to mniej więcej tak wyglądać, że tutaj mamy przebieg w latach, a tutaj mamy wartość cenową, no i powiedzmy kupujemy auto za 100 tysięcy jako nowe w roku zerowym, no i później tam po roku jest warte tam powiedzmy, może nawet troszkę za grubo w dół pojechałem, tak było mniej więcej kiedyś, że powiedzmy tam 3 latki kosztowały w granicach nieco powyżej 50%. Taka była bardzo spora utrata tej wartości. Teraz tam się troszkę czasy ucywilizowały. No ale generalnie w tych pierwszych latach ta linia dosyć stromo opada. Później tak już trochę wyhamowuje. A później mamy taki etap, że no jest dosyć nisko. Tu powiedzmy, że to się powinno jeszcze tak z czasem zniżać, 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 zniżać do jakiegoś poziomu i od jakiegoś tam poziomu delikatnie zaczyna to rosnąć. No i teraz tak. Dlaczego się zniża? No to to jest chyba oczywiste. Najwięcej płacimy w punkcie zerowym, gdyż tu jest cały taki szereg takich niewypowiedzianych wartości, które można by skwitować Takim stwierdzeniem, że nie będę siedział w wypierdzianym fotelu przez kogoś innego. Czyli ta wartość typu, że odbieramy nóweczkę, że to pachnie nowością, że sobie zdzieramy folijkę, że nikt przed nami nie siedział. Na przykład żaden pisowiec nie siedział przed nami w tym fotelu, nie mamy takiej urazy. Cokolwiek tam sobie wymyślimy. Wiadomo, są jeszcze walory użytkowe, typu tam gwarancja i tak dalej, ale tak to sobie opada. A dlaczego tutaj rośnie? No, gdyż jak już tam minie te kilkadziesiąt lat i jakieś jeszcze egzemplarze nie wylądują na złomie, no to ciągle jest potencjał na klasyka. Ale wracamy do Skody i tam omówię resztę. No, także już znowu jesteśmy na właściwym miejscu, w kultowej Skodzie. Swoją drogą, jakie to jest czaderskie studio do podcastów wszystkich. Się siedzi, nawet jak jest zimno, to tu jednak jest. Przynajmniej wiatr nie wieje, przynajmniej nie tak mocno, bo są szpary, ale damy radę. No, więc wracając do dzisiejszego tematu. Czy warto kupić samochód czy motocykl jako totalną nówkę? No, to już w zależności od naszych kompleksów życiowych. Czy musimy zawsze być tacy pierwsi i godzić się na to, że stracimy kupę pieniędzy na samej utracie wartości? Oczywiście, jak już można wywnioskować z mojego drwiącego tonu wypowiedzi, nie jest to moja szkoła, zdecydowanie. Praktycznie żyję ze świadomością, że ja w życiu już sobie nówki nie kupię i nawet nie mam takich aspiracji. Raz dlatego, że mnie nie stać, bo jestem zwykłym nieudacznikiem życiowym, nie bójmy się tego słowa. Ale dwa, dlatego, że nie ma to według mnie większego sensu. No po co przepłacać za samą taką świadomość, że mamy nówkę? Poza tym, powiem więcej, bywają takie sytuacje, jestem w stanie sobie je wyobrazić, że nawet owa nówka będzie wręcz przekleństwem. Na przykład kupujemy sobie, no nie wiem jak tam teraz, bo już trochę wypadłem z obiegu, ale załóżmy kilkanaście lat temu kupujemy sobie chiński motocykl jako nowy, na przykład jakiegoś tam Rometa czy coś innego. I jeżeli kiepsko trafimy, to te wszystkie argumenty, a bo to nówka, co nówka, to nówka, będę miał gwarancję, jak mi się coś zepsuje, to chociaż przez gwarancję będzie git. A później mamy relacje typu serwis rozkłada ręce, nie ma części, czekamy miesiącami i tak dalej, i tak dalej. Albo na przykład jakieś takie oczywiste rzeczy, typu można sobie coś rozkręcić, dać jakieś, nie wiem, gumowe podkładki, żeby zmniejszyć wibracje. Też tego nie mamy. Ale nawet już tak odnosząc się do nieco wyższej półki jakichś normalnych aut czy motocykli, no to czy serio jesteśmy skłonni zapłacić na przykład kilkadziesiąt tysięcy czy kilkanaście tysięcy utraty wartości w pierwszym roku, dwóch, trzech, tylko dlatego, żeby mieć tą nówkę z gwarancją? Przecież nawet jakby się, nie wiem, wszystko co możliwe zepsuło, to mamy taki bufor na naprawy, że szok. Więc ja zdecydowanie nie jestem zwolennikiem kupowania nówek. No, wiadomo, podejście powiedzmy numer 2, czyli kupić takiego Relatywnie młodego auto czy motocykl. No i tutaj też, powiedzmy, jesteśmy mądrzejsi od tych, którzy kupili nówkę, no bo już tą największą utratę wartości wzięli na siebie, a ja teraz będę cwaniak i sobie kupię o jakieś tam 20-30% taniej niż nówka. No ale i tak relatywnie dużo stracimy. Wiadomo, niektórzy mają jakieś takie okowy umysłu ograniczające jak dla mnie, że na przykład no auto, no to dobra, nie kupię nówki, ale no 2-3 latek i jak już będzie miał tam 5 czy 7 lat, to już trzeba sprzedać, bo to już jest stary samochód. No nie, no nie, no to też nie jest moja szkoła. Później wiadomo, mamy na przykład taki, że tam już będzie tam 7, 8, 9, 10-letni, to już tak raczej zazwyczaj nie ma jakichś takich sztywnych ram, ale też niektórzy tam mają, że na przykład do jakiegoś tam rocznika i ciągle relatywnie dużo za to płacą. Ja zaś jestem zwolennikiem kupowania w tak zwanym dołku cenowym, czyli w tym momencie, kiedy już ten wykres zaczyna przybierać taką giełdową formację spodka. I nawet nie chodzi mi o to, żeby się wstrzelić idealnie w ten taki tam totalny dołeczek, jaki już tylko jest, bo to nawet ciężko nieraz wyczuć. Ale chodzi mi po prostu o to, żeby kupić samochód czy motocykl w takim relatywnym dołku cenowym. Czyli załóżmy, że jak od tych, no nie wszystko kosztuje 100 tysięcy, są rzeczy tańsze i droższe, no ale nawet załóżmy, że coś sobie kosztuje te 100 tysięcy i tak sobie spada, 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 spada. No i tak sobie już spada i już powiedzmy kosztuje to w granicach kilku tysięcy, czyli moje budżety. No i teraz tak, no wiadomo, jest to trochę wyeksploatowane, ale z drugiej strony, przecież zasadniczo to jest 1 do 1. Jak mam jakieś na przykład luksusowe auto, no to ono nie staje się po 20 latach ciasnym maluchem. On dalej jest swoim luksusem, dalej ma swoją przestronność, dalej ma swój większy, wielki silnik, dalej ma swoje wyposażenie. To, czy ono działa, to już będzie inna kwestia. No, ale na przykład dalej ma bogate wnętrze w skórach i tak dalej. A kupujemy to wszystko za jakiś tam totalny ułamek wartości. Więc moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto kupować w takim właśnie relatywnym dołku cenowym i na przykład niech to auto kosztuje 10 tysięcy, a później niech nawet spadnie do 5 i dopiero z tego poziomu, powiedzmy, że już tam poniżej 5 generalnie nie spadnie, bo już na przykład taki luksus już pójdzie później w cenę delikatnie jako klasyk. Czy nawet jakieś takie bardziej plebejskie auto, zwykłe jakieś tam miejskie autko. No to niech ono sobie kosztuje 10 tysięcy, później niech kosztuje 5, a nawet w dołku niech kosztuje ze 3. I później dopiero również być może zacznie drożeć jako klasyk, o ile nie wyląduje na złomie. No to już i tak nawet jeżeli to miało się rozciągnąć na perspektywę iluś tam lat, 10 czy iluś, no to jak nawet przepłacimy i nie kupimy jego w skrajnym dołku, tylko damy na cenie te 10 tysięcy, a po iluś tam latach eksploatacji, 10 załóżmy, sprzedamy je nawet ze stratą za 5 tysięcy, no to mamy ile? 5 tysięcy straty?
Na wartości przez okres 10 lat, 500 zł rocznie. Przeliczcie to sobie na miesiące, wyjdzie w granicach 5 dyszek na miesiąc. No, a jak kupimy taką nóweczkę, no to ono w te 10 lat to straci kilkadziesiąt tysięcy. I wtedy już po przeliczeniu, o Jezu, serce by mi pękło. No, więc nawet nie chodzi o wcelowanie się w taki totalny punkt już przegięcia tej krzywej wykresu, tylko o taki relatywny dołek cenowy. I teraz, jakie są zalety kupowania tego? No po pierwsze, to, że płacimy mało pieniędzy za to. To jest największa zaleta. Po drugie, mamy relatywnie dużą wartość, gdyż mówię, rozmiar nam się przecież nie skurczy, wypas nam nie ubędzie, komfort nam nie za bardzo ubędzie. Wiadomo, trzeba będzie dokonać jakichś tam napraw, ale i tak nawet wyremontowanie, o ile ktoś tam nie chce na taką perełkę salonową sobie wyremontować, tylko po prostu na tyle, żeby to jeździło, na tyle, żeby to działało, to nawet jakiegoś starego luksusu czy coś takiego, to ciągle to będzie jakiś totalny ułameczek początkowej wartości. Powiem więcej, na przykład w pierwszych latach, gdzie mamy jakieś obowiązkowe serwisy, wymiany i tak dalej, to na same serwisy w ASO stracimy grube tysiące. A grube tysiące w starym trupie to są po prostu lata eksploatacji. Lata eksploatacji. Możemy sobie założyć budżet 5000 na naprawy starego gruza i to nam starczy na zapewne lata. A tak to wydamy to w pierwsze 2 lata na jakiś obowiązkowy przegląd. Mi by serce pękło za świadomość, że jakiś tam ziutek z serwisu ASO sobie wymieni filtr kabinowy, olej, coś tam kopnie w koło i wyda werdykt, przybijając piecząteczkę, że zrobił jakiś serwis i w prestiżowych markach kosztuje to kilka tysięcy złotych. No ludzie, serce by mi pękło. Także nie, ja jestem zdecydowanie zwolennikiem kupowania auta w dołku cenowym lub relatywnym dołku cenowym. Boże, powiem wam szczerze, no cudowna jest ta Skoda, jak tu pięknie pachnie, no dla samego zapachu warto tu posiedzieć. A wręcz kupując auto w dołku cenowym lub relatywnym dołku cenowym, mamy jeszcze taki potencjał na stanie się właścicielem youngtimera, oldtimera, klasyka, jakby tego nie nazwać. No bo kupujemy gruza za kilka tysięcy, a być może on zyska na wartości i wtedy normalnie zakrzywiamy prawa fizyki, bo zawsze się mówi, jak można mieć ciastko i zjeść ciastko. Powiem wam to na przykładzie mebli, gdyż taką właśnie strategię przyjąłem. Jest to owo zakrzywienie czasoprzestrzeni, o którym mówił Einstein. Czyli tak, kupujecie zwykłe meble Jakąś tam zestaw pseudonowych mebli za 10 tysięcy. A jak po 5 latach cmokniecie, że w sumie już mi się to znudziła ta koncepcja, kupiłbym sobie jakieś inne, no to nawet jak to wystawicie na jakiegoś OLX-a czy coś, to jak ktoś za to da 1/5 wartości, jakieś 2000, to będziecie go normalnie po nóżkach całować, że ktoś to wziął za tą dwójkę. Czyli już na przykład w kilka lat tracicie kilkadziesiąt grube procent wartości. A jak można mieć ciastko i zjeść ciastko? Otóż kupując antyki. Kupujecie antyki, które są jeszcze tańsze niż jakieś zwykłe, badziewne meble. Jakość wykonania to jest taka, że można po tym skakać. Piękno tego jest takie, że... Pua! A poza tym ma to swój zapach, ma to swój klimat. Cieszycie się tym na co dzień, a jeżeli po latach zmieni wam się koncepcja, to wręcz sprzedacie to jeszcze drożej. I to jest piękna analogia do starych gruzów. Kupujecie sobie takiego starego gruza, cieszycie się nim, naprawiacie, jeździcie lub tylko naprawiacie, lub tylko podziwiacie jako nieruchomość na podwórku. Nie bądźmy małostkowi, że coś nie działa. I tak cieszy oko. I tak na lawecie wygląda lepiej niż współczesne śmietniki. A za jakiś czas być może sprzedacie to z zyskiem. To jest moja filozofia życiowa. I tym bym chyba dzisiaj podsumował odcinek. Gdyż poruszyłbym jeszcze wiele innych wątków, ale chcę to zostawić na kolejny odcinek, który zapewne będzie miał tytuł Dlaczego warto kupić stary luksus? A tymczasem subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamę barszczu. Pozdrawiam. Cześć.